Hej, tutaj znowu Urwis i dzisiaj mamy recenzję plecaka Swiss Gear Mercury. Ten plecak jest naprawdę rewelacyjny, bo w nim spotka quality, top design i komfort. To jest w jednym plecaku, nie? Tak jest. Plecak jest zrobiony z najwyższej jakości materiałów i to jest wytrzymały, bielastyczny nylon, który jest bardzo dobry do czyszczenia i pielęgnacji. Masakra. I teraz zobaczymy, jakie ekstry mamy w środku tego plecaka. Idziemy. Ten plecak mieści w siebie laptopa do szesnastu inchów bez żadnych problemów. Miejsce do laptopa jest wyścielaną z takim pie-, miękką pianką i także wiesz, że twój laptop będzie tutaj leżeć spokojnie i nic nie stanie. Mniejsza przegroda posiada organizer na przybiory biurowe. Oczywiście, że jest osobna kieszonka do telefonu oraz M P trzy. Może tutaj tak, no właśnie. Właśnie. A przednia klapa zawiera kieszonkę na różne rzeczy i jest zasuwana z boku. Oczywiście, że mamy boczne siatkowe kieszonki na napoje. Dla bezpieczeństwa na tym plecaku jest zrobione oblas-, oblaskowe paski. Tutaj właśnie i tu, i tutaj. Ok? Dla twojego komfortu plecak ma profilowany plec. Pojemność tego plecaka jest dwadzieścia dwa litra.